W tym numerze tygodnika Do Rzeczy dokonuję coming outu. Wielokrotnie demaskowano mnie jako faszystę i muszę powiedzieć, że tak, była to prawda. Ale państwo też jesteście typowymi polskimi faszystami, choć może jeszcze o tym nie wiecie. Jak sobie z tym poradzić? O tym w tekście dziesięć przykazań polskiego faszysty. Sporo tekstów także w tym tygodniu o Władimirze Putinie, czy jest politykiem racjonalnym, czy jest szaleńcem i kim są jego polscy poputczycy, którzy się dość licznie objawili po zaborze Krymu przez Federację Rosyjską. Także o naszych możliwościach militarnych. Jak Donald Tusk rozbroił polską armię i kim jest człowiek, który dzisiaj tą polską armią zarządza, Tomasz Siemoniak, polityk, do którego najlepiej pasuje określenie z znanego filmu Barei, jest z zawodu dyrektorem, aktualnie Ministerstwa Obrony Narodowej. Polecam tekst o patologiach powodowanych przez unijną jałmużnę, która miała nas uczynić krajem wielkim, bogatym. O Marku Sawickim, który odszedł z rządu w atmosferze skandalu jako bohater afery, a wraca teraz w zupełnej ciszy, bo o aferze, której nikt nie wyjaśnił, jakoś po cichutku zapomniano. Ksiądz Isakowicz-Zaleski pisze zaś o pojednaniu polsko-ukraińskim i jego nie tylko możliwościach, ale i realnych działaniach, które są podejmowane, aby straszliwą pamięć, straszliwą historię dzielącą nasze narody przezwyciężyć. A z lżejszych tematów wywiad z Katarzyną Figurą o tym, o czym nigdzie indziej z nią jeszcze nie rozmawiano. I oczywiście stałe rubryki. Zapraszam serdecznie do lektury kolejnego numeru Tygodnika Do Rzeczy.